Ostatnio wysłuchałam rozmowy z Urszulą Dudziak i wiecie co? Ta kobieta to jest kobieta rakieta, to jest mistrzostwo. Ona mówi, że po 70 zakochała się, wybudowała dom i żyje życiem, o jakim zawsze marzyła i jakiego pragnęła. Przychodzę z tym, abyśmy nie czekali do 70. I nieważne, ile masz lat. Może masz 50, może masz 40 i myślisz, że jest już za późno? Za późno na co? Nigdy nie jest za późno. Ja mam lat grubo ponad 40 i w końcu robię to, co kocham. I w końcu odważyłam się odejść z etatu. Odważyłam się już wiele razy w życiu wyjść z takich sytuacji, w których czułam, że one nie są moje, że ja nie mogę zostać. Dlaczego? Dlatego, że to mnie spalało, dlatego, że to nie było moje, dlatego, że to kłóciło się z moim sercem. I bardzo Was do tego zachęcam. Idźcie w tę stronę, gdzie woła Was Wasze serce, Wasz wewnętrzny głos, bo dopiero wtedy poczujecie, że naprawdę żyjecie. Może ktoś teraz powie, o, łatwo jej powiedzieć. <laughs> Nie. Albo, a, bo może były takie okoliczności, a nie inne. Nie znacie mojej historii, nie wiecie, jak jest i jak było. Może kiedyś ta historia ujrzy światło dzienne, ale było, było ciężko. I ten, kto zna mnie bliżej, wie, jak ciężko było. Ale niewiele jest tych osób. I dlatego daję sobie prawo do tego, żeby mówić, że można postawić na siebie, tylko trzeba wziąć za siebie, a czasem też za innych, czyli na przykład nasze dzieci, odpowiedzialność. Naprawdę można. Nieważne, w którym miejscu jesteś teraz. Jeżeli bardzo czegoś chcesz, znajdą się ludzie, znajdą się okoliczności, znajdą się sposoby, że opuścisz to miejsce, które zupełnie nie jest twoje i które cię spala, a zaczniesz stawiać kroki ku lepszemu, twojemu życiu. I to nie jest kołczowska gadka. Mówię to wam, bo ja tam byłam. Ja też nie wiedziałam, co mam zrobić. Ja też się bałam. A jestem teraz w miejscu, które kocham.